Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy w Willow Springs na rybkach. Dzisiaj słabiutko biorą, ale wczoraj było lepiej.
Masz jakąś ten? O, tak. Ta rybka wczorajsza znajdzie się na stole wigilijnym.
Tak, pod choinką. Mikołaj ją przyniesie.
Na co się starasz łowić?
Na kukurydzę.
Na kukurydzę. Przeważnie jakie rybki?
Duże.
Duże.